Witam, z tej strony Bradley Pl, a ze mną jest Mimik.
Mimi!
Dzisiaj sobie gramy z tym widzem. Dołączył do mojego klanu skromnie, napisał do mnie, nagrasz ze mną odcinek, no to nagrałem z nim, skontaktowałem się z nim jakoś, no i nagrywam z nim. Aha, dobra, nie.
Od.
To Szymeku, pograłbym sobie z nim, ale teraz widzę, mam zagrać, to gramy. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 3 łapki w górę, to mnie bardzo ucieszy, a jeśli wbijecie 20 subów, to leci kolejny odcinek z Szymkiem. I taka dla was informacja, bo mówiłem trochę wcześniej, że jak do końca kwietnia wbijecie 30 subów, dlaczego wyszłeś? Jak wbijecie 30 subów na moim kanale do końca kwietnia, to zrobię dla was dwie pioseneczki, ok? Jeśli tak, to jeśli wam się... No nie, no kurde, pomordało mi się, widzowie. Co mam powiedzieć? Laga mózgu mam. Jeśli wiecie te 30 subów, to zrobię po prostu.
A jeśli wbijecie 20, będzie kolejny odcinek z Mimikiem.
Mimik się bardzo ucieszy.
Piszcie w komentarzach, czym powinienem grać, a czym Bradley.
No, to widzicie, teraz wam pokazuję jego brawlery. Jebie. <laughs> Najgorszej chyba u niego jest pani Nita.
Druga ranga.
Daryl, no i Daryl też, no właśnie.
Trzecia, przepraszam, trzecia.
No dobra, my sobie dzisiaj będziemy, widzowie, grali w Zadymę. Taka mapa jest. Taka trochę masna fest, ale jakoś damy radę.
Ja sobie zagram w sumie
Mimik sobie zagra.
Barleyem. Albo nie, Nitą.
O, widzowie, umówiliśmy się tak, że Szymeku i ty, jak będzie 50 subów, to my razem zrobimy piosenkę. Jedna na jego kanał, a druga na mój.
I wbijajcie te łapeczki.
Takie fajne, masne łapeczki wbijajcie. Masz już ten internet?
Mam!
No dobrze.
Spokojnie.
Bo widzowie, grałem przed chwilą z Mimikiem, to mu tak ladziło, że się nie działa.
Pierwszą na rozgrzewkę graliśmy, żeby nie dać się.
No właśnie. Jezu, zabiją mnie. Dawaj. Masny. No i wejdą do bramki chamy głupie, no. No to jest logika tej gry, no.
No jak ty grasz?
Wchodzenie do bramki.
Powinno się strzelać, a nie wchodzić.
Właśnie, to zakazane moim zdaniem wchodzić do bramki. Bo tylko bambole.
Pokażesz, podaj!
<laughs> Nie trafiłem. Bałwan ze mnie, wiem, widzowie.
Tak, teraz nie można trafić.
No cóż, no, chciałem się trochę poskilować, ale mi się nie udało. No masny strzał to był.
Daryl, strzel to.
Yo. A teraz za to strzeliłem.
Brawo!
Ale nie wpadłem do bramki, strzeliłem.
Tak.
Ej, kurde, dlaczego od razu dostaję 200?
Podałem ci piłkę, ja się leczę. Uwaga na Grala.
Dziękuję, wygrana. Bradley Pl strzela drugą bramkę, tak żeby wam to, co zrobiłem przed chwilą, wiecie, wynagrodzić tą lamerską sytuację. Zaraz będę miał 13 rangę na tym.
O.
Na Darylu. Dawaj, co tam robisz, panie? Co panie robisz?
No dobra, to ja zmieniam sobie teraz na Shelly,
Dawaj stąd gotowości. Zmieniasz? Jezu, Shelly. Shelly. Shelly, Shelly.
którą nie umiem grać.
Shelly, Shelly.
Szósta ranga jakoś wbita.
Shelly, Shelly. Shelly, Shelly. Szelka na. Szelka na lądzie. Szelka pod wodą.
Bo
To było. Dobra. Zaraz wezmę piłę. Oj, widzę, że cię ladży.
nie ladży, tylko ten bo.
Bo cię zabił? Serio?
Aha.
Ja miałem teraz piłkę, dlatego mnie zabili. Jezu, o mój Boże, o mój Boże.
Kurde.
Stan Roessing mnie zabił.
Miałem laga wtedy.
No nie, Stan Roessing strzelił bramkę, przepraszam. Ale kurde, jak tutaj mają same strzelające, to mają przewagę, no bo jak ja na blisko, ty na blisko i no na blisko i on no i jest tylko jeden, bo u nas jest masno.
Masz tu.
Masno jest.
Nie powerem.
Nie masno. Nie masto, tylko masno. Oj, ty masny bałwanie. Ty masny bałwanie.
Wbijajcie te suby i łapeczki. 20 subów i gramy jeszcze raz sobie.
Coś ty zrobił.
Koniec.
<laughs> Coś ty zrobił. Weź tą strzeli zmień na coś lepszego.
O, dobra.
Bo przez ciebie 3, minus 3, minus 1.
-1 pucharek.
Nie, to te, nie, nie.
No teraz sobie wezmę.
Chcę mieć tyle pucharków i mieć na tej randze szelkę. Patrz, ja, no, Shelly. Shelly 13 ranga.
Wezmę sobie może nienawidzoną moją kartę.
Penny? Penny?
Nie.
Penny? Ej, weź Penny.
Daryl.
Weź Penny. Weź Penny. O, dobra, to ja wezmę Penny. Penny wezmę.
Ja wezmę pani.
Penny jest dobra.
O, ty nie umiesz grać.
Ja umiem Penny, co ty gadasz? Penny jest dobra.
Tylko nie Daryla.
Penny jest dobra.
Nie, ja nie gram z Darylem. Jak przegramy, to nieźle ci.
Penny, Penny. Penny. No ale Penny jest dobra, bo jak sobie w rządku chodzą, to hajs się wysypuje i...
Ale nie, Daryl. Mogłeś...
Jezu, ciągnik jedzie. My jedziemy na łonie, no my sobie nagrywamy na łonie natury, widzowie. A, nie. No.
Masz tu! No ja tu spadałem.
Masno, masno fest.
Uwaga na Franka.
Kurde, wybił tą piłkę tam. No i tak mnie dobił. Pan Turbina.
No.
Pan Turbina mnie dobił i tak.
Daryl idzie.
Tylko niech cię nie zabije.
Ja sobie wystawiam domek.
<gasps> Jezu.
Mas to straszne.
Kurde, jak ja mam to obronić?
<laughs> Nie wiem. Jak strzelił ci jeszcze w ogóle w ten, w zakątek ten. No w ten. Tak blisko słupka ci strzelił bardzo.
Nie!
To jak, no to zrób coś. No halo, dlaczego nasz Frank stoi, no? O co chodzi?
Nie.
No i ten Frank jest normalnie, tak powiem, brzydko debil.
Ja się radzę.
Serio.
Obroniłem, spokojnie. Ja muszę się Darylem zająć.
Daj tą piłkę, ty masz mało HP. Ty bałwanie.
Wiesz,
Podał do tyłu. Ty widzisz, oni już cię na nas czają.
tu podaj, podaj!
Podałem ci.
Dobrze.
On Jezu, zabił mnie, dobił mnie ham.
Nie też.
Prostak mnie dobił jeszcze.
Uwaga na Franka, on będzie używać powera. Dobra, nas nie skosił.
Masno.
Obroniłem.
Ja chyba obroniłem. Oj, kurde.
I
Oczywiście.
wyszedł z piłką. Przerywa.
Ja nie chcę używać Franka, bo sobie tyle pucharków na nim zmarnuję pewnie. Weź jakąś postać, no.
A sobie wezmę.
Weź Broka. Albo Nitę. Co ci pasuje na tą mapę? Bo mi dalej pasuje.
Dobra, Colta. Mi pasuje Colt. O długi zasięg.
To dobrze. Długi zasięg, fajny ulcik.
O ul.
Czego więcej oczekiwać?
Latanio.
Tanio.
O Mortisem.
DiCaprio. Okej, Bradley Pl. Okej, tutaj widzę.
Kurde, net. Ten net nie dowala.
<laughs> Dowala cię. Co ty robisz? <laughs>
No net mi dowala.
Masz ty ten twój internet strasznie.
Bierz to, Frank.
O, widzicie, my też mamy Franka, co nie wie, że jest na odcinku, a też wchodzi do bramki. Jak ćwok.
Uuu, ładnie go skoczył.
Nie, gdzie? Ja z automatu od razu. Dobrze.
Tak się powinno ratować. Widzę tam Dagmajka. Na 300 HP.
Tak Majta? <laughs>
Pięknie, Bradley. 2-0.
XD. Ej, bo ja go chyba popchnąłem i on z piłką do bramki. <laughs>
Dobra, teraz sobie zagramy.
Taki bałwan. Coś innego, no w coś chcesz grać?
Za starcie w trybie duo.
Duo.
Ty bierzesz sobie Colta, ja sobie wezmę Piper.
Z panem Mimikiem. O. Kolcika oczywiście wezmę. Kolcik, ala. Kolcik już ma, kurde, już mniej pucharków niż na 11 randze mam, kurde, bo.
Sprawdzam.
O dobra, muszę się czuć, jakbym miał go na 11. Choć i tak skillowo jak na 14 będę miał.
Co ty robisz, panie? Lagi cię wzięły? Porwały cię do tajemniczej krainy? Czaru i magii?
Dobra, mam.
Widzowie, Mimika internet porwał do czarnej dziury magii. No kurde, ała.
No ty, nie tu, ja tu mam poważne tarapaty.
Ała.
Bo plus ten, Spike. Zabij mnie.
No ja poszłem gdzie indziej.
Na górze są, na górze.
Ja poszłem gdzie indziej, a ty gdzie indziej.
No patrz, ten, o ten. Uważaj, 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 uważaj.
Patrz, co ja robię z nimi.
Dobra, ja za 3 sekundy jestem. 2, 1, już się odradzam. Piperka od razu ciśnie.
Ciśniesz? Dawaj, ciśnij. Kurde, są trzy piperki na mapie.
Lagi, lagi.
Lagi, lagi, tylko lagi masz. Ty masz tylko lagi, lagi.
Przegramy. Dobrze.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Dobra, ja już jestem za sekundę. Jest.
Dawaj, zabiję ci go prawie, dobrze, dawaj. Dawaj go od drugiej strony.
Dobra.
Bałwanie. Kurde, zabił mnie.
Kurde, jak cię zabiję?
No bo miałem mało HP, w sumie to trochę źle to zrobiłem. I teraz on się będzie odradzał, dawaj, no strzelaj.
No jak ja nie mogę?
No ty bałwanie.
Moja idzie powoli.
Ty bałwanie.
Plus 2. Ty masz plus 1.
Bałwan mimik od dziś. Od dzisiaj bałwaniasty mimik.
Ty!
Bałwaniasty mimik.
Zagramy sobie teraz na...
Zbiory klejnotów? Nie gadaj.
Nie, na napad.
Napad? Na bank?
Ja sobie wezmę Colta.
Jaka to mapa? Ta mapka? O, to sobie wezmę Rico Atletico. Bo tak to...
Albo Tara, Tara.
Nie. Rico Atletico. Rico Atletico. Przepraszam, bo na łonie natury nagrywamy, może być delikatny szum.
Na ostatniej minucie otworzymy sobie skrzyneczki.
No właśnie. Jest, masz. Zobacz, skrzynek. Skrzynek mam mało. Mam 0 chyba.
Ja mam na razie jedną.
W ogóle chyba nie mam.
Ja mam jedną.
Pan Mimik ma 0 na razie.
Ja mam jedną.
No, jedno.
Bradley już nie otrzy...
Ej, patrz, patrz, ej, patrz. Patrz. <laughs> Odbiło się. Dobra.
Dobra, mi też jest... No kurde, Piper. No Bradley! Pel.
PL, no kurde. No co ty? No co ten hastary, hasta... No nie umiem wypowiedzieć tego słowa. Dlaczego on nic nie robi, ten bałwan?
Który?
No wiesz, no ten Wizard, no kurde, no ten bałwan.
Wizard.
Ten dzban, gałgan. Bałwan, dzban i gałgan.
Kurde, uciekł.
Gałgan, dzban, bałwan.
Dobra, bij, bij.
No i co ja mam robić, jak ten gałgan nic nie robi? Dopiero teraz się obudził.
Przegrywamy.
Dopiero teraz się obudził, jak przegrywamy.
No kurde, Piperka mnie.
Bałwan.
Bałwan głupi.
A tu ultem wezmę tą dwie.
No zobacz, jak ich porobiłem, a ten bałwan zamiast atakować, to ten stoi na środku i się kręci dookoła. No, co tam robicie, bo wam widzę.
Ja atakuję. Wziąłem 12.
Kurde, no masne szoty dostaję tylko. Zobacz, ja co.
Przegramy.
No zobacz, no ale no przez tego typa, no to jest wszystko wina tego typa.
2000. Zaproś kogoś. Albo ja.
Nie, nie będziemy nikogo zapraszać. Ja wychodzę od razu, bo ten bałwan nie umie grać.
Tutaj zbiorę klejnotów. Ja sobie...
Dawaj jeszcze raz ten nie zbiorę klejnotów, to ja biorę klejnotów, to ja biorę tak. Nie no, żartuję. Żartuję.
O, pociąg jedzie z daleka, na nikogo nie czeka.
Nie czeka, panie Tomku, no nie. Nie, panie to, nie, panie Karolu.
Uciekaj stamtąd!
Co? <laughs>
Jak ten pociąg zabiera! Ten pociąg zabiera!
Nie, ja... Co? Serio?
No patrz.
Ja pierwszy raz tym gra. <laughs> To jest rewelacja.
Nie da się!
To jest rewelacja.
<laughs> Nie! Przez to ten pociąg jedzie?
W ogóle to 1000 HP, to 2000 nawet.
Dobra, uleczyłem cię.
<laughs>
2000 zabiera, kurde, co to za pociąg? Dawaj czarną dziurę. Ja szybko wieję stąd.
Dobra. No to mi.
2000.
Jest masne. Tam widzowie niestety muszę tam w trakcie montowania będę musiał zrobić cięcie małe.
Nie!
A raczej u was już było cięcie, przepraszam, bateria. Teraz będziemy kończyć, kurde. Nie, no co to <laughs> zabiło? Wleciałem w to i mnie zabiło. Wleciałem na film, mnie przyczasnęło. Jeszcze nie, no nie dość, że mnie przyczasnęło, to jeszcze mnie, kurde.
Nie! I...
Jezu, zabili cię.
Szybko! Ja mam ulta. I sobie tam
A ja nie mam ulta. A fajnie by było, jakby miał ulta.
uleczę. Dobra, potem się zbierze.
Nie, no kurde.
No tak, to przegram.
2-0, kurde.
Kurde.
2.0. Dobra, to dawaj, robimy ten opening. Bo już trochę to trwa, weź to jakoś tak. Tak, żeby no nie było widać. Albo dobra, no.
Otwieraj dary.
Dajemy kamerkę. Aparat.
Nie otwierasz.
I dajesz. Ja otwieram, dobra.
Gasił się.
Zgasił się, dawaj.
No i dawaj, otwieraj.
Ja otwieram, dobra.
22 monety.
22 monety. Ból. Plus 4.
4 bóle.
I Rico plus 6.
I 6.
Jeszcze jest bonus, jak widzicie, event tickety.
1.
Jeden event ticket.
I to wszystko na dzisiaj.
No i to wszystko, widzowie, na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej openingów, to dla was z panem Mimikiem zrobimy. A ja się z wami żegnam. Mimik też się z wami żegna.
Pamiętajcie o 20 subach, to będzie kolejny opening i gra.
No i gra od razu. Więc do zobaczenia, widzowie. Życzę wam miłych, miłych dni spędzonych w szkole. A dla tych starszych to miłego dnia w pracy. A ja się z wami żegnam. Bez walenia w klocki, już bez przedłużania. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i na razie.